Już? Dziękuję. Dzień dobry. Otwieram 29. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Dusznikach-Zdroju. Sesja została zwołana przez grupę radnych. Bardzo proszę o sprawdzenie kworum.
Jeszcze pani Małgorzata, pani Krystyna, pan Mieczysław i pani Agnieszka. Jeszcze proszę panią Agnieszkę i pana Mieczysława. Nadal nie potwierdzili obecności. Jeszcze pan Mieczysław nie potwierdził obecności.
Pana Mieczysława nie ma na rozmowie na Skype'ie w tym momencie.
Halo?
Proszę kworum potwierdź.
Halo? Halo?
Słyszymy Cię, proszę potwierdź Mieczysławie kworum.
Już, dobrze. Bo kurde mi ten głośnik się w ogóle ten, zniknęło mi. No, jest kworum?
Tak, dziękuję.
Halo?
Proszę się, panie Mietku, wyłączyć teraz mikrofon. Na dzisiejszej sesji obecnych mamy 14 radnych. Stanowi to ustawowy skład Rady do podejmowania uchwał. Witam serdecznie panie i panów radnych. Witam pana burmistrza Piotra Lewandowskiego. Witam pana mecenasa, pana Tomasza Stefańskiego i pana prezesa DZK Sławomira Szymaszka. Serdecznie witam mieszkańców obecnych przed ekranami komputerów. Przechodzimy do drugiego punktu, przedstawienie porządku obrad. Mamy do uchwalenia dwa projekty uchwał dotyczące skarg. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy wobec tego do projektów uchwał. Pierwsze jest to uchwała dotycząca uznania skargi na burmistrza miasta Duszniki-Zdrój za zasadną. Bardzo proszę przewodniczącą Komisji Skarg, Wniosków i Petycji panią Patrycję Bednarz o opinię członków komisji.
Komisja jednogłośnie uznała skargę za zasadną.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, pan burmistrz.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Nie miałem akurat okazji na komisji skarg się do tej skargi odnieść. Bardzo krótko, tylko moim zdaniem nie jest to żadna procedura administracyjna, to nie jest wniosek, który należy rozpatrzyć. To są tak naprawdę negocjacje pomiędzy dwoma stronami związanymi z potencjalną zamianą nieruchomości, która potem i tak musi być zatwierdzona przez Radę Miejską i tutaj żadne takie terminy nie obowiązują. Te negocjacje mogą trwać długo i my możemy długo też przygotowywać nasze propozycje i je zmieniać podczas, więc jakby moim zdaniem to jest w ogóle ta sprawa akurat, tak jak ze wcześniejszymi niektórymi przyznaję się, że rzeczywiście nie było jakiejś odpowiedzi. Tutaj to jest sprawa trudna i która, można powiedzieć, pomimo, no jakby zajmuje więcej czasu, więcej namysłu, bo się też różne rzeczy w tym czasie, że tak powiem, już zmieniają i powodują, że albo czy chcemy, czy nie chcemy, że tak powiem, w ogóle cokolwiek proponować, a jeśli chcemy proponować, to powiedzmy sobie też rozmowy odbywają się często, nie wiem, telefonicznie najpierw, żeby sprawdzić w ogóle, czy druga strona jest zainteresowana jednym czy drugim rozwiązaniem. I dalej nie doszliśmy tutaj do żadnego konsensusu jeszcze, jakie rozwiązanie mogło być tak do zaakceptowania przez obie strony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komisja opierała się, analizując ten wniosek interesanta, opinią pana mecenasa. Panie mecenasie, czy mógłby pan zabrać głos w odpowiedzi na zastrzeżenia pana burmistrza?
Tak, jak najbardziej. Jeszcze włączę tylko kamerę. Warto, żeby mnie było widać. Okej. To znaczy tak, tak jak ja już uprzednio miałem okazję informować Państwa radnych, przedmiot skargi może dotyczyć szeroko przedmiotu działalności jakby urzędu.
No ja też rozumiem jakby z tej strony zastrzeżenia pana burmistrza, bo faktycznie tutaj są pewne kwestie negocjacyjne, natomiast tak jak wspominałem, no to do Państwa radnych zależy teraz uznanie, czy jakby pan burmistrz w Państwa ocenie dotrzymał jakby swoich obowiązków, czy też gdzieś tam je naruszył. No, pan burmistrz ma zdecydowanie rację co do tego, znaczy zdecydowanie, w mojej ocenie pan burmistrz ma rację co do tego, że faktycznie jakiś tam termin szczególny go nie wiąże w tym zakresie. No, natomiast mówię, no przedmiot skargi nie jest ograniczony tutaj, dlatego do państwa decyzji należy, czy rzeczywiście uznajecie, że takie działanie włodarza miasta jest prawidłowe, czy też nieprawidłowe w tej sytuacji.
Dziękujemy ślicznie panu mecenasowi. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Proszę, wobec tego przejdziemy do głosowania. Proszę, najpierw kworum sprawdzimy.
Pan Robert i pan Mieczysław jeszcze nie potwierdzili kworum. Nadal nie potwierdzili?
Panie Mieczysławie, proszę potwierdzić kworum.
Nadal nie ma pana Mieczysława i pana Roberta. Jeszcze pan Mieczysław.
Tu mi się pokazało, że pan Mieczysław opuścił w ogóle konwersację, że tak powiem, czyli ten połączenie skype'owe.
Mietek właśnie do mnie dzwonił, że stracił połączenie z internetem.
W ogóle nie ma połączenia z internetem, czy po prostu to jest chwilowe? Proszę.
Próbuję się cały czas połączyć z panem Mieczysławem, natomiast nie odbiera.
Poczekajmy jeszcze może ze 2 minuty, uda się połączyć, jeżeli nie, przejdziemy do głosowania.
Panie Damianie, nie udało się dodzwonić?
Niestety nie.
Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę przygotować głosowanie.
Pan Piotr Zilbert nie oddał głosu.
Już wszystkich mamy?
Nie, nadal pan Piotr nie oddał głosu. O, już jest, dobrze. Przeczytać wynik?
Już widzę, dziękuję. Za opowiedziało się 11 radnych, przeciw 1, wstrzymała się jedna osoba. Za pani Bednarz Patrycja Biernacki, Jakub Cieślak, Krystyna Hołus, Małgorzata Kuklis, Wojciech Maksylewicz, Agnieszka Olszewski, Ryszard Rybeczka, Mateusz Zilbert, Piotr Zuberski, Marcin Żulińska, Elżbieta, przeciw Hausner Rosik, wstrzymał się Kowal Robert. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Kolejna uchwała. Uznanie skargi na prezesa Dusznickiego Zakładu Komunalnego w Dusznikach-Zdroju za bezzasadną. Bardzo proszę panią przewodniczącą Patrycję Bednarz o opinię członków komisji.
I tu komisja uznała jednogłośnie skargę za bezzasadną.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos do tej uchwały?
Bardzo proszę, pan radny Wojciech Kuklic.
Ja mam pytanie do pana prezesa. Panie prezesie, czy w związku z tym, co ustaliliśmy na komisji skarg, wniosków i petycji, udało się skontaktować z panem skarżącym i czy doszliście do jakiegoś konsensusu, porozumienia na temat tej skargi? Czy może by pan może radnym przybliżył też ten temat? Bo jak wiadomo, to co pan powiedział nam na komisji, no ze strony pana Mariana nie było jakiejś tam chęci współpracy. Czy może udało się nawiązać już jakieś porozumienie?
Proszę, panie prezesie, o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Tak, dzwoniłem do pana Mariana Lisa. Wyjaśniłem sobie z nim tą sytuację. Pan Lis miał pretensje, żeśmy technicznej rzeczy takie nie zrobili. Pan Lis był umówiony telefonicznie na spotkanie. Wysłał powiadomienie na numer, z którego było dzwonione. Wysłał powiadomienie, że nie może uczestniczyć w tym przeglądzie u niego w mieszkaniu. No i w sumie z tego chyba się wzięła cała afera. A ten numer to jest numer naszej centrali, on nie odczytuje SMS-ów. I z tego się wzięły pretensje. Dzwoniłem do pana Lisa kilka dni temu. Uzgodniłem z nim i z kominiarzami, że przegląd zrobimy, znaczy uzgodniłem z nim, że w sobotę się umówię z kominiarzami. Jeszcze kominiarze potwierdzili dopiero, że w przyszłym roku będą mieli jakąś sobotę, że będą mogli wykonać ten przegląd, a jeszcze w tym temacie nie dodzwoniłem się dokładnie, w jaki dzień to będzie. Jakaś sobota w przyszłym roku. Także no to cała sprawa. No, troszeczkę takiej dużo pisania. Może niepotrzebnie, może czasami trzeba zadzwonić dwa razy do kogoś, żeby nie robić niepotrzebnych problemów. No, dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy również. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Proszę wobec tego o sprawdzenie kworum i przejdziemy do głosowania.
Nie wiem, czy jest pan Mieczysław?
Właśnie rozmawiałem z panem Mieczysławem przez telefon, niestety ma problemy prawdopodobnie z łączem internetowym i chyba się nie uda połączyć niestety.
Dobrze, dziękujemy. Czy już wszystkich mamy obecnych? Mamy 13 radnych obecnych.
Tak?
Proszę, przechodzimy do głosowania.
Pan Ryszard?
Pan Ryszard.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Mamy 12 radnych za, jeden radny się wstrzymał. Wstrzymującym jest pan radny Olszewski Ryszard. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Wyczerpaliśmy już tematy dzisiejszej sesji nadzwyczajnej. Wobec tego zamykam te obrady. Zapraszam na kolejną sesję między świętami a Bożym Narodzeniem, a Nowym Rokiem. Bardzo dziękuję przede wszystkim obsłudze, panu Damianowi, panu Dawidowi i pani Anicie. Dziękuję bardzo. Zamykam obrady 29. Nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej.
Dziękuję bardzo.